Witam, Krótki Paweł, BODYWORK Poznań. Chciałbym zaprosić Was, fanów Puro Medica, sympatyków BODYWORK oraz wszystkie osoby, które śledzą sportowe poczynania Martyny Synoradzkiej. Chciałbym zaprosić Was do krótkiej i przyjemnej lekcji, która będzie polegać na zastosowaniu przede wszystkim ćwiczeń rozciągania dynamicznego, a tak naprawdę już ćwiczeń wzmacniających, ukierunkowanych przede wszystkim na stawy biodrowe, które współcześnie cierpią w wyniku braku ruchu oraz siedzącego stylu życia. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, ćwiczenie pierwsze. Możemy śmiało to ćwiczenie nazwać otwieraniem biodra wraz ze skrętem tułowia. Poproszę Ciebie, Martyna, byś ustawiła lewą stopę na ławce. W Waszym domu wykorzystajcie do tego kanapę, najlepiej kanapę, może też być krzesło, chociaż krzesło może się przesunąć, więc z punktu widzenia bezpieczeństwa lepsza będzie kanapa. Poproszę Ciebie, byś postawiła prawą dłoń od strony zewnętrznej kolana. Otwierasz się lewą stroną na maksa za siebie, wypychając jednocześnie biodro, sięgając kolanem co najmniej do linii palca, tak żeby maksymalnie zgiąć kolano. I teraz, żeby to rozciąganie, ten stretch był jeszcze bardziej efektywny, wchodzimy w lekkie zgięcie kolana i jednocześnie pchamy piętą w tył. Przytrzymujemy pozycję 2 sekundy i wracamy z powrotem. I cofnij bioderko, wyprostuj nogę. Ok? Dokładnie, odepnij się troszkę, tak żeby było troszkę więcej ruchu między pozycją pierwszą a drugą i wchodzisz z powrotem w pozycję drugą, wypychasz. Przytrzymaj 2, 3, 4 z powrotem. Hop, raz, 2, 3, 4 z powrotem. Hop, raz, 2, 3, 4 z powrotem. Dwa razy jeszcze, hop. I żeby to ćwiczenie było jeszcze bardziej efektywne, z powrotem, hop, wypychając biodro, próbujemy maksymalnie napiąć pośladek nogi zakrocznej. Czyli w tym przypadku Twój prawy pośladek maksymalnie napnij. 3, 4, dość. Zmiana. Druga strona. 2, 3, 4, z powrotem. Hop. Raz, 2, 3, 4, z powrotem. Trzy razy do końca. Hop. 2, 3, z powrotem. Hop. Raz, 2, 3, z powrotem. I ostatni raz. Maksymalnie pośladek, przeciągnij się jak najdalej za siebie. Dość.
Ćwiczenie drugie, będzie ono nieco bardziej skomplikowane. My w tym celu wykorzystamy ławkę skośną, czyli lekko podniesioną do góry około 30 stopni. Wy w swoim domu wykorzystajcie tak samo kanapę, tylko najlepiej będzie, jeśli jakąś dużą poduszkę podłożycie pod kolano. Po prostu można to zrobić najprościej w ten sposób. Poproszę Ciebie, Martyna, byś w miejscu zgięcia ustawiła swoją lewą stopę. Okay? Odłóż proszę kolano. Chwyć się z tyłu za plecami, tak żebyś napięła maksymalnie grzbiet, ściągnij łopatki z tyłu, ustaw stopę troszkę dalej do tyłu. Okay? I teraz obniżając biodra w dół, czyli schodzisz biodrami do dołu, pochylasz się w kierunku nogi wykrocznej, tak żeby poczuć przyjemny stretch w okolicy biodra, w okolicy pośladka. I podnosisz się lekko do góry. Schodzisz na dół i do góry. Dwa. Powoli na dół, przetrzymaj w dole, tak żeby poczuć rozciąganie. I góra. I powtórz jeszcze 3 razy. Raz, dwa, góra i trzy. I z tym ostatnim powtórzeniem, tak samo by to ćwiczenie było jeszcze bardziej aktywne, zejdź jeszcze raz. Staraj się pchać lewym kolanem na poduszkę albo na ławkę, tak żeby poczuć, że mięsień rozciągany też jest napięty. Do góry. Ok, i powtarzamy znowu 6 razy na stronę drugą. Góra. 2. Powoli. Góra. 3. Góra. 4. Góra. 5. Góra. 6. Ostatni przytrzymaj. Pchnij kolanem do boku, tak żeby napiąć pośladek. Wróć. Dość. Ćwiczenie trzecie, do którego nie potrzebujemy nic poza własnym ciałem. Ćwiczenie to pokaże magię ćwiczeń z własnym ciężarem ciała, bez sprzętu. Będzie dość wymagające dla osób początkujących, będzie świetnym uzupełnieniem treningu dla wszystkich osób bardziej aktywnych. Poproszę Ciebie, Martyna, byś stanęła najpierw w swojej specyficznej postawie szermierczej, lewą nogą z przodu. Ok. Pierwsza rzecz, którą robimy, ustawiamy się w tak zwanym wydłużonym kroku albo w wypadzie. Ustaw troszkę ten krok dłuższy, dobra? Następnie sięgnij lewą ręką, czyli tak jak sięgasz szpadą, a raczej floretem w przód, ok? I teraz zwróćcie uwagę, że w tej pozycji to, co jest ciekawe, to jest biodro, które jest otwarte na zewnątrz, stopa ustawiona jest płasko, bardziej od strony krawędzi wewnętrznej i następnie ruch, który będziemy wykonywać, będzie rozpoczynał się tak naprawdę od stopy, czyli zginając paluszki, będziesz Przetaczała się na mały paluszek, zamieniała ręce. Teraz strona prawa, czyli już mniej specyficzna dla Twojego sportu. I dokładnie. I ustawiasz ramiona równolegle, nawet możesz troszkę bardziej sięgnąć w przód. Zwróć wzrok za siebie, tak żeby troszkę się wytrącić z równowagi. Przetrzymaj 2 sekundy i znowu przetaczamy się przez palce do pozycji Twojej. Sięgnij w przód daleko, przetrzymaj. 2, 3, 4. Hop. Drugie powtórzenie. Stopa. 2, 3, 4 i otwórz prawe biodro. Postawa szermiercza. 2, 3, 4. Hop. 2, 3, 4. Hop. 2, 3, 4. Jeszcze tylko 20 powtórzeń. Raz, 2, 3, 4. Rzeczywiście to jest męczące. 2. Pięta na zewnątrz, Martyna, dalej. 4. Hop. 2, 3, 4. Hop. 2, 3. Dość. Ćwiczenie czwarte, do którego wykorzystamy 4 nogi krzesła, tego prostego plastikowego krzesełka z Ikei. Ćwiczenie to będzie polegać na wykonaniu głębokiego przysiadu, w którym rozciągniemy swoje mięśnie przywodziciele oraz mięśnie okolicy dolnego kręgosłupa, po to, żeby je troszkę rozluźnić. I następnie z tej pozycji przejdziemy sobie do pozycji aktywnej, w której napniemy plecy w dolnym odcinku po to, by je wzmocnić. Bardzo fajne ćwiczenie, które będzie nam zwiększać taką ogólną mobilność naszego ciała, która przełoży się na sprawność w takich ćwiczeniach jak na przykład przysiad. Poproszę Cię, Martyna, byś ustawiła się twarzą do krzesełka, zeszła głęboko do dołu, tak żeby biodro opadło poniżej poziomu kolan. Przybliż sobie troszkę to krzesełko do siebie i następnie z tej pozycji przechodzisz sobie do wysokości, w której masz biodra na wysokości kolan. Lekko wypychasz biodra w tył, napinasz plecy, napinasz cały grzbiet, czyli jesteś skupiona na tym, co się dzieje tutaj i następnie powoli opadasz z powrotem do dołu. Tutaj też jeden bardzo ważny komunikat, jedna bardzo ważna wskazówka. Pracuj sobie góra-dół. Jeśli nie jesteście w stanie przyjąć tej pozycji, dobrze, jeśli podłożycie sobie coś pod piętę, tak żeby troszkę odciążyć staw skokowy. To na czym się skupiamy przede wszystkim tutaj, to przejście z rozciągania dolnych pleców, hop do góry, do pracy dolnych pleców, czyli plecy, które są ustawione płasko albo lekko zgięte, następnie wchodzą w wyprost. Ustawiają się tak, żeby poczuć stretch, hop i napięcie w tej okolicy, bioderka w tył.
4. Jeszcze tylko dwa razy. Hop. 2. Oddychaj przy tym. 4. Przy tym ćwiczeniu, moi drodzy, po prostu oddychamy. 4. I ostatni. Hop. 2, 3. Dość. Zegnij się tutaj ładnie i wychodzimy z powrotem. Powtarzamy 6 razy. 2, 3, 4. Hop. 2, 3, 4. Hop. Raz. Możesz krzesełko podnieść do góry. 2, 3, 4. Hop, na dół. 2, 3, 4. Hop. Podnieś krzesełko. Wypchnij do przodu. 2, 3, 4. Odstaw krzesełko. Hop. 2, 3, 4. Hop. 2, 3, 4. Hop. 2. Zegnij się na maksa. Rozciągnij przywodziciel. Hop, do góry. Trzymaj. I liczymy. 5, 4, 3, 2. Dość. Za nami 5 pełnych ćwiczeń. Chciałbym, byście teraz we własnym zakresie wrócili do początku tego filmu, kiedy prezentujemy wszystkie ćwiczenia, po to, żeby się ich poprawnie i dobrze nauczyć. Chciałbym, byście też zwiększyli ilość serii. Myśmy pokazali tylko jedną serię. Pokazaliśmy tak naprawdę niewielką ilość powtórzeń od 4 do maksymalnie 6 na stronę, oczywiście z wyjątkiem przysiadu. Spokojnie możecie sobie zwiększyć ilość powtórzeń oraz zintensyfikować ten trening nawet do 12 czy też 16 powtórzeń na stronę, oczywiście z wyłączeniem tego przysiadu, który jest na obie strony. Dziękuję Wam za uwagę. Martyna, dziękuję Tobie za prezentację i do zobaczenia w przyszłości, być może w podobnych filmach tego typu.